Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Poranny motywator. Witam wszystkich bardzo serdecznie. 7 rano, poniedziałek. Kto jest ze mną? Kto jest ze mną? Z kim się witam? Z kim się słyszę? Poczekam chwilkę, zanim zacznę. 7 rano, poniedziałek wybiła, więc zaczynamy poranny motywator. Cykliczne spotkania co każdy poniedziałek o godzinie 7. Jestem ciekawa, czy ktoś dzisiaj tutaj ze mną dzisiaj jest. Mamy 25 sierpnia. Ostatni, słuchajcie, dzisiaj zdałam sobie sprawę, że to jest ostatni poniedziałek wakacji. Jestem na żywo. Proszę napiszcie mi, czy ktoś tutaj dzisiaj ze mną jest. Czy ktoś mnie słyszy, czy ktoś mnie widzi, bo ja na razie nie widzę nikogo. Dwie osoby, dzień dobry, są, super, czyli dołączacie. Dziękuję, że jesteście. Poczekam na jeszcze dołączenie paru osób. Także widzę, że osoby są cyklicznie te same, dołączają i też są nowe. Słuchajcie, temat jest dzisiaj super, bo będziemy rozmawiać na temat dyscypliny, czym jest dyscyplina i czym jest motywacja, bo to są dwie różne rzeczy, co nam daje jedno, co nam daje drugie. Ale przede wszystkim chciałam się na początku z Wami przywitać, powiedzieć dzień dobry i zapytać, czy wstaliście dzisiaj z gotowym planem? Czy macie dzisiaj gotowy plan na słychać i widać? Dzień dobry, dzięki Ela. Krzysztof, dzień dobry, cześć. Słuchajcie, pierwsza, najważniejsza rzecz. Czy wstaliście dzisiaj z gotowym planem? Czy macie gotowy plan na dzisiaj? Jaką macie intencję? No bo wiecie, moją intencją jest taka, żeby dać Wam dużo energii, żeby dać Wam sporo motywacji na poniedziałek, ale też na cały tydzień, bo niektórzy mówią, że jaki poniedziałek, taki cały tydzień, więc słuchajcie, świetnie, że tutaj jesteście, świetnie, że mnie słuchacie, więc moim zadaniem jest Wam dać tak zwanego przysłowiowego kopniaka, motywację na cały tydzień. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, często w poniedziałek słyszę od różnych osób, gdyby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, więc dzisiaj sprawimy tak, żeby Wam się chciało jeszcze bardziej, żeby każdy nie chce zamienić po prostu na chcę, na motywację, na to, żeby zrozumieć, że motywacja jest tylko startem, a cała ta nasza dyscyplina daje nam możliwość dojścia do mety. Także to jest bardzo ważne. Jestem też ciekawa, czy tutaj są osoby z wyzwania. Teraz prowadzę wyzwanie Rozwiń Skrzydła w MLM-ie i też pisałam osobom, żeby się pojawiły. Po co? Żeby dać im motywację do wykonania zadań, do do realizacji, tak, i do wykonania zadań całego. Słuchajcie, zaczynamy. Chciałabym, żebyście mi napisali, czy faktycznie wstajecie z gotowym planem, czy to jest dla Was ważne, czy słuchaliście wcześniejszych moich porannych motywatorów. Jeżeli nie, to zapraszam na mojego YouTube'a Joanna Zjawin-Kęc. Tam macie wszystkie motywatory. Będą się pojawiać nowe treści, także proszę o subskrypcję. Dlaczego? No bo to jest bardzo ważne. Jeżeli nie byliście na poprzednich motywatorach, to zapraszam YouTube Joanna Zjawin-Kęc. Słuchajcie, we wtorek prowadziłam webinar, który się nazywał Zamień prokrastynację na motywację. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was był. Czy ktoś był na webinarze we wtorek o godzinie 19? Napiszcie, tak byłem, tak nie byłem. To jest też bardzo ważna informacja, bo tematem webinaru było zamień prokrastynację na motywację. I proszę napiszcie, czy ktoś z Was uczestniczył na webinarze. Jeżeli tak, to napiszcie tak. No właśnie, zaraz Was wypytam, jeżeli byliście, to co Wam ten webinar dał? Wiem, że widzę osoby, że były, także proszę napiszcie, czy byliście na webinarze, czy Wam się podobało, czy dostaliście fajne, konkretne narzędzia. Zaraz chcę, ale napiszcie, czy byliście. Krzysiek pisze. No dobra, Krzysiu, no to powiedz mi, czy Ci się podobał webinar i co wziąłeś dla siebie z tego webinaru? Ela, tak byłam. Aneta, tak byłam. Ja poczekam chwilkę, żebyście napisali mi, co wzięliście z tego webinaru dla siebie, bo wiecie, prokrastynacja jest bardzo teraz taka znana. Prokrastynacja to jest zwrot, który często jest używany, tylko tak naprawdę o czym on mówi? Krzysiu pisze, że bardzo Ci się podobał. No słuchajcie, no to napiszcie mi w komentarzu, co daje Wam, co usłyszeliście o prokrastynacji. Czym jest w ogóle prokrastynacja? Bo ja 100 razy, no może 100 to nie, ale powtarzałam, czym jest prokrastynacja. I proszę napiszcie, czym jest dla Was prokrastynacja, jeżeli braliście udział w webinarze, to co Wam dał, z czym Wam się teraz kojarzy prokrastynacja. Aneta dostała nową motywację i nową energię. Super, Anetka. Ale ja bym chciała, żebyśmy jednak wrócili do tej prokrastynacji, bo zanim mamy motywację, no to wcześniej przed motywacją jest prokrastynacja, nie? Dwa, ja znałem metodę 5. Słuchajcie, tak, tam Krzysiu pisze o metodzie tych 2 minut, że jeżeli możesz coś zrobić teraz, co zajmie Ci 2 minuty lub mniej, to po prostu zróbmy to od razu. Ale słuchajcie, ja bym chciała wrócić do tej prokrastynacji, bo prokrastynacja to jest nic innego jak odkładanie siebie na później. Prokrastynacja to jest nic innego jak odkładanie, słuchajcie, siebie na później. Czyli jeżeli Ty prokrastynujesz, odkładasz robienie jakichś rzeczy, to chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że to jest nic innego jak odkładanie siebie na później.
Następnie pokazywałam, zrozumiałam, że prokrastynacja nas osłabia. Tak, prokrastynacja osłabia nas, ale też powoduje, że nasze otoczenie widzi to, co powiedziała Ela. Prokrastynacja obnaża strach, lęk, lęk przed porażką. Prokrastynacja obnaża lęk przed sukcesem, tego, że my się boimy pewnych rzeczy. A tak naprawdę w momencie, kiedy sobie uświadomimy, co to jest, o czym mówi, jakie nasze słabości odsłania prokrastynacja, to możemy pójść dalej, bo możemy nad tym popracować, możemy zamienić tą prokrastynację naprawdę, słuchajcie, w motywację, a następnie motywację w dyscyplinę. Bo pamiętajcie, że coś innego jest motywacja, a coś innego jest dyscyplina. Ale zanim zrozumiemy, czym jest motywacja, to musimy sobie uświadomić, dlaczego my prokrastynujemy. Czego tak naprawdę my się boimy, jakie mamy niewspierające przekonania, jaki lęk, jaki strach, co o czym mówi, czy jestem niewystarczająco dobra, czy nie mogę pewne rzeczy zrobić, bo obawiam się opinii innych ludzi, ale też jest ten lęk przed sukcesem. Dużo osób do mnie pisało po webinarze, że nie zdawali sobie sprawy, że ich blokuje nie lęk przed porażką, tylko lęk przed sukcesem, bo w momencie, kiedy ty boisz się lęku przed sukcesem, czyli że będę musiała jeszcze osiągać więcej, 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 no to też zaczynamy prokrastynować, bo nie, wystarczy, że zrobiłam ten awans, nie, wystarczy, że przebiegłam półmaraton, nie, wystarczy, że posprzątałam mieszkanie i jest okej. Także to jest bardzo, bardzo ważne, żeby sobie zdać sprawę. Mówiłam też o motywacji. Czym jest motywacja, że motywacja daje nam początek, motywacja daje nam start, słuchajcie, ale motywacja ma dwa oblicza, takie oblicze zewnętrzne i oblicza wewnętrzne. Czyli oblicze zewnętrzne to taka nasza motywacja, że my robimy to tak trochę na pokaz, my to robimy dla otoczenia, my to robimy nie dla siebie wewnętrznie, dla czyjegoś innego, dlaczego, dla kogoś, dla otoczenia, bo zależy dziecku, mężowi, komuś dookoła, a nie nam. Ale ta motywacja wewnętrzna nasza, która nas potrafi doprowadzić do celu. Motywacja wewnętrzna powoduje, że to jest znalezienie naszego głębokiego dlaczego. I to jest najważniejsze, bo w momencie, kiedy, słuchajcie, my znajdziemy tą naszą motywację wewnętrzną, to my możemy osiągać swoje wszystkie cele. Bo często jest tak, że chodzimy do pracy, której nie lubimy, wykonujemy jakieś zadania, które nie są zgodne często z nami, ale potrzebujemy źródła dochodu, potrzebujemy pieniędzy, ale w momencie, kiedy, słuchajcie, znajdziemy tą swoją motywację, dlaczego, to jest zupełnie inaczej, to możemy przenosić góry, to możemy naprawdę osiągać.
No, ostatnio na webinarze były takie głosy, że boicie się zmiany pracy, że chętnie byście zmienili pracę, zaczęli robić coś innego, ale macie ten lęk, w środku lęk przed porażką, że się nie uda, nie będę zarabiać. Ale pamiętajcie, że energia podąża za uwagą, czyli jeżeli my mamy coraz więcej lęku i coraz więcej myślimy, to on zaczyna nami władać, a my tak nie chcemy. Czyli zamień ten strach i lęk w inne myśli, to co opowiadałam, zamień tego swojego wewnętrznego obserwatora na te pozytywne myśli, na te myśli takie, że ja mogę, zawsze dam radę, przecież zawsze dawałaś. Słuchajcie, pamiętajcie, że ten lęk przed porażką, lęk przed opinią, strach to są nasze niewspierające przekonania, są to nasze niewspierające druki, które nas trzymają za kark, ale wcale nie muszą to być nasze te dominujące myśli. One nie muszą przeważać. Jednak tak jest. Dlaczego? Bo nie zdajemy sobie sprawy, tylko myślimy, że to jest naturalne, że boimy się i tak ma być, ale wcale tak nie musi być. Możemy to przetransformować, słuchajcie, możemy to przetransformować w same dobre myśli. I dlatego chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o motywacji. Czym jest motywacja, ale przede wszystkim chcę Wam przeczytać dwie ważne rzeczy. Pamiętajcie, że motywacja sprawia, że zaczynasz. Czyli dzisiaj, jeżeli mam motywację, to ja mogę zacząć. Jednak dyscyplina sprawia, że idziemy dalej. I zastanów się, jak to jest u Ciebie z tą dyscypliną, bo motywacja może być różna, każdego dnia może być różna, dlatego coś robimy albo nie, ale dyscyplina powoduje, że możemy gdzieś dojść. Marta pisze, właśnie znalazłam swoją wewnętrzną motywację, masz rację. Tak, bo nasza wewnętrzna motywacja to jest nic innego jak po prostu te nasze dlaczego. Ale jeżeli my znajdziemy te nasze dlaczego, dlaczego ja chcę zadbać o swoje zdrowie, dlaczego ja chcę wejść w biznes sieciowy, dlaczego ja chcę zacząć biegać, tak? Słuchajcie, te moje wewnętrzne dlaczego, dlaczego ja chcę zarabiać więcej pieniędzy, dlaczego ja chcę zmienić pracę, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Dlaczego? Moje wewnętrzne dlaczego? Dlaczego? Pamiętajcie, że chcę zarabiać więcej pieniędzy. Moje dlaczego? Nie pieniądze dla zarabiania pieniędzy, bo pieniądze nie mogą być nigdy samym celem sobie, ale to moje dlaczego ja potrzebuję tych pieniędzy, żeby polepszyć komfort życia, żebym mogła wykształcić moje dzieci, żebym mogła podróżować, czyli moje wewnętrzne dlaczego, na pewno moje wewnętrzne dlaczego to są podróże, uwielbiam, słuchajcie, podróżować. I dlatego też uwielbiam zarabiać pieniądze, bo kocham spełniać swoje marzenia, więc dlaczego może być naszym jakimś wewnętrznym marzeniem? Może, słuchajcie, zadanie dla dzisiaj. Zapiszcie sobie swoje marzenie, to będzie wasze dlaczego. Dlaczego będziecie mieć motywację każdego dnia. Słuchajcie, sukces to nic innego jak codzienna praktyka samodyscypliny.
Sukces to nic innego, bo słuchajcie, motywacja sprawia, daje nam dobry start. Czyli jeżeli ja dzisiaj jestem zmotywowana, rano wstałam i zmotywowałam się do tego, żeby zrobić dla Was najlepsze spotkanie, najlepszy poranny motywator, to jest moja motywacja, ale dyscyplina, czyli ja wiem, że ja się zobowiązałam, że robię co każdy poniedziałek o 7 rano, bez względu na to, w jakim miejscu jestem, w jakim miejscu będę, to będę robiła, bo to jest moja dyscyplina, czyli ja sama siebie pilnuję do tego, żeby się przygotować do spotkania, do tego, żeby Wam dać dużą dawkę energii, do tego, żeby Wam pomóc w tej dyscyplinie, bo jeżeli ja jestem zdyscyplinowana, to ja osiągam swoje cele. Słuchajcie, ja zawsze mówię, nie musisz mi wierzyć, wypróbuj na sobie właśnie, jak to u Was jest. Krzysiek, pracując, prowadziłam aktywny tryb życia, adrenalina, a tu nagle na MC cisza, to dopiero jest lęk. No właśnie, dokładnie, dokładnie tak. I na MC, czyli na emeryturze, cisza i to dopiero jest lęk, dokładnie, bo Krzysiek znał adrenalinę, to było znane uczucia i w momencie, kiedy on nie ma tej adrenaliny, nie daje sobie tej adrenaliny, no to jego umysł zaczyna wariować, bo mówi, nie znam tej emocji, nie znam tego uczucia, jest cisza, o co chodzi, Krzysiek, musisz coś zmienić, dalej idziemy, robimy, robimy. No i właśnie, wtedy znajdujemy sobie swoje, Krzysiu, nowe dlaczego i szukamy czegoś innego dla siebie, szukamy czegoś więcej, może innego poziomu adrenaliny, ale to jest ważne, żebyś na nowo znalazł ten poziom swojej adrenaliny, żebyś szedł do przodu. Tematem dzisiaj jest motywacja, a dyscyplina. Co daje motywacja? Słuchajcie, bo motywacja to impuls, motywacja to emocja, to energia, to co Krzysiek powiedział, to była jego adrenalina, która dawała mu motywację. I ta emocja, ten impuls to jest coś, co popycha nas do działania. Czyli w momencie, kiedy mamy jakiś świetny pomysł, jaka nasza myśl, to zobaczcie, jaki mamy impuls. Dobra, działam, zaczynam. Pojawia się zwykle wtedy, gdy mamy cel, marzenia do wyobrażenia sobie korzyści, jakie na nas czekają. Czyli w momencie, kiedy mamy jakieś marzenia, dlatego Wam zaproponowałam, żebyście dzisiaj napisali sobie jakieś marzenie, jakiś swój cel, który na ten tydzień, który Was pomoże Wam się zmotywować, zmobilizować do działania. I cały tydzień o tym myślcie, o tym celu albo jakimś marzeniu, może być to coś małego, ale cały tydzień niech to Wam daje ten impuls do działania. Motywacja, słuchajcie, jest zmienna. Raz jest silna, innym razem zanika. Można ją porównać do zapałki. Szybko się rozpala, też łatwo gaśnie, jeżeli nie podtrzymujemy ognia. Jeżeli nie podtrzymujecie ognia, no to motywacja spada. Ja często od Was słyszę, Asia, na początku mam taką motywację, a później przestaję działać. Dlaczego przestajecie działać? Przestajecie działać dlatego, bo nie wyrabiamy sobie najważniejszej rzeczy, nawyku, dyscypliny.
Bo dyscyplina jest jak mięsień, trzeba ją ćwiczyć każdego dnia. Dlaczego raz w poniedziałek o 7 rano jesteś ze mną, a raz ciebie nie ma i mówisz, odsłucham sobie. Jak jest z twoją dyscypliną? Jak sobie mówisz, wstanę o 5 rano, posłucham klubu, ale nie robisz tego systematycznie. Dlaczego mówisz, codziennie będę chodzić na półgodzinny spacer i tego nie robisz? Dlaczego mówisz, wprowadzę sobie poranną rutynę, bo ja wiem, jaka ona jest ważna i tego nie robisz? Właśnie, bo masz w sobie motywację, masz w sobie zapał, ale nie wyrabiając dyscypliny, czyli tego mięśnia, którego ćwiczymy regularnie, nie jesteś w stanie utrzymać dojścia do tego celu, dojścia do tego marzenia. Posłuchajcie, gdyby każdy z nas wyrobił sobie nawyk dyscypliny, samodyscypliny, to każdy, masz moją gwarancję, każdy z nas by realizował swoje wszystkie cele, zarówno finansowe, jak i osobiste, jak i marzenia. A często słyszę, nie potrafię wytrwać. Napiszcie, czy wy też nie potraficie wytrwać? Macie motywację, która jest jak zapałka, zapala się, ale nie podsycana. Ona zaczyna gaśnieć. To jest tak jak ogień, słuchajcie, nieraz pewnie byliście na ognisku, czyli w momencie, kiedy nie podkładamy kolejnego drewienka, kolejnego patyczka, to ten ogień zaczyna gasnąć. Napiszcie proszę teraz w komentarzach, jak u Was jest z tą motywacją, czy ona u Was faktycznie jest, czy też się rozpala tak jak zapałka. Czekam na Wasze komentarze, napiszcie, jak to jest z Waszą motywacją. Czy macie motywację do tego, żeby wstać każdego dnia rano, poćwiczyć, poczytać, zrobić krótką medytację, zrobić coś dla siebie, bo pamiętajcie, że my przede wszystkim musimy zadbać o siebie. Jeżeli my zadbamy o siebie, to tak naprawdę będziemy w tej lekkości i w radości, wszystko będzie nam się układać. W momencie, kiedy pojawia się ciężar, nie będzie okej, nie będzie fajnie, słuchajcie. Ja dużo treści takich rozwojowych też pokazuję na kanale, który współtworzę z moim mężem, nazywa się na YouTube NienormalnaPara. Wejdźcie, zobaczcie, dużo, dużo jest fajnych treści. Wczoraj nagrywaliśmy odcinek, czym jest ciężkość, a jak wydobyć w sobie lekkość. YouTube NienormalnaPara, bardzo Was serdecznie zachęcam. Słuchajcie, idziemy do tego, czym jest dyscyplina. Dyscyplina, najważniejsza rzecz, to systematyczność, to konsekwencja i działanie niezależnie od nastroju czy chwilowej chęci. Bo motywacja jest jak chęć, czyli dzisiaj chcę, a jutro nie, a samodyscyplina musi być systematyczna. Krzysiek, mam, MLM, haha. Też jest fajnie, inaczej, ale to nowe wyzwanie. Stwierdzam, że łatwiej jest, że łatanie jest łatwiejsze. Dokładnie tak. MLM jest świetnym przykładem, słuchajcie, samodyscypliny, bo w MLM-ie można osiągnąć wszystko, awanse, wycieczki, samochody, w marketingu sieciowym można osiągać naprawdę szczyty. W marketingu sieciowym można zarabiać tylko ile tyle chcecie, ale co jest potrzebne? Tutaj jest dyscyplina. Pamiętajcie, dyscyplina jest jak mięsień, trzeba ją ćwiczyć każdego dnia, ale ja powtórzę jeszcze raz, czym jest dyscyplina? Dyscyplina to systematyczność, konsekwencja i działanie Niezależnie od nastroju, że mi się dzisiaj nie chce. Też mi się wiele rzeczy dzisiaj nie chce, ale bez względu na to, że mam plan, wstaję z gotowym planem, mam intencje na dzisiejszy dzień, wiem, że mam mnóstwo spotkań i ta moja energia i dyscyplina mi jest potrzebna do tego, żeby każdego dnia pracować, tak? Żeby każdego dnia pracować ze sobą. Dyscyplina to umiejętność wykonywania zadań nawet wtedy, gdy się nie chce, gdy nie mam motywacji. Dyscyplina to nawyk, który buduje i daje rezultaty. Piękne, słuchajcie. Dyscyplina buduje nawyk, który buduje nasze rezultaty. Można ją porównać do ognia w kominku. Wymaga pracy i podrzucania, dorzucania drewna, co daje trwałość, ciepłość i stabilność. Czyli jeżeli chcesz mieć w sobie tą dyscyplinę, to każdego dnia musisz podrzucać tą systematyczność. Czyli jeżeli zaczynasz ćwiczyć, wykonaj 10 przysiadów. Jeżeli nie masz dzisiaj ochoty zrobić 100, a codziennie robisz 100, to wykonaj dzisiaj 10 przysiadów, ale będziesz z siebie zadowolony, bo właśnie to, co powoduje prokrastynacja, to my odkładamy siebie na później, nie wykonując nawet tego minimum, czyli tego 10%, bo ze 100, tak 10% to jest te 10 przysiadów. Dlatego ja Cię zachęcam do tego, żeby tą motywację przerobić w dyscyplinę, bo dyscyplina daje rezultaty, dyscyplina daje to, że jesteśmy zadowoleni, dyscyplina daje to, że masz później taką wielką satysfakcję każdego dnia, że nie udało mi się, tylko że zrobiłam. Pamiętajcie, to jest tak, jak mówiłam na webinarze, z oddaloną gratyfikacją, odłożoną gratyfikacją i z dyscypliną tak jest, że jeżeli masz motywację i będziesz działać, nawet jak ci się nie chce, pomimo tego, że dzisiaj się wielu rzeczy nie chce, to będziesz miała rezultaty, bo będziesz pilnowała tej dyscypliny każdego dnia. Także to jest bardzo ważne. Słuchajcie, motywacja daje początek i zapala iskrę, bo jeżeli masz dzisiaj pomysł, to jest Twoja iskra, to jest Twoja zapałka, ale dyscyplina prowadzi do celu, nawet wtedy, gdy dzisiaj nie chce, nawet wtedy, gdy masz słaby nastrój. Motywacja jest jak fala, która potrafi wynieść Cię wysoko, ale potem opada. Dokładnie, ona rozpala, ale też wypala. Czyli słuchajcie, motywacja potrafi wnieść nas tak wysoko, ale potem opada. Nie da się na niej płynąć bez końca, no bo nie da się na tej fali płynąć. Byliście nieraz nad morzem, fala jest, ale później opada, ale dyscyplina natomiast jest jak statek. Słuchajcie, musicie sobie to zapamiętać, że dyscyplina jest jak statek. Płynie nawet wtedy, gdy morze jest spokojne i nie ma wiatru. To ona sprawia, że robisz to, czego niezależnie od tego, czy ci się chce, czy nie. Dyscyplina powoduje to, że statek płynie nawet jak nie ma fal, nawet jak jest tafla morza. Nieraz widzieliście, statek nie potrzebuje fal, tylko statek potrzebuje systematyczności, statek potrzebuje tej dyscypliny, czyli tego spokoju, a to wszystko może być tylko wtedy, kiedy w sobie wyrobisz nawyk pracy małych kroków. Dyscyplina jest tylko wtedy, kiedy pracujesz każdego dnia nad tym, czego naprawdę potrzebujesz. Zasada małych kroków, krok po kroku, centymetr po centymetrze. Właśnie dyscyplina, słuchajcie, buduje nawyki, daje trwałe efekty i prowadzi do osiągnięcia celów. Zastanówcie się, tak jak powiedziałam, jaki cel, jakie drobne marzenia możesz sobie dać na ten cały tydzień, a co później zrobisz. Ustaw sobie swoją motywację, bo ona jest startem, ale dyscyplina daje metę, czyli w momencie, kiedy masz jakiś cel w tym tygodniu, tak, to pracuj każdego dnia nad tą dyscypliną. Nawet jak Ci się nie chce, nawet jak masz słaby nastrój, nawet jak leje deszcz, nawet jak ktoś Ci kładzie kłody pod nogi. Słuchajcie, ja usłyszałam ostatnio od liderki w MLM-ie piękne zdanie, że w momencie, kiedy masz kłody pod nogi, życie, ludzie dookoła kładą Ci kłody pod nogi, naucz się budować z tych kłód schody do sukcesu. Słuchajcie, więc ja bym chciała, żeby te poranne motywatory były, żebyście nauczyli się z tych wszystkich kłód, żebym tą energię, którą ja Wam daję, to wszystko, co ja tutaj dla Was przygotowuję, pomagało Wam budować schody z tych kłód, z tych przeszkód, z tych takich nieudanych razy, tak jak Edison, tak, z żarówką, z tych wszystkich nieudanych razy zbudować schody kłód, czyli tych przeszkód, zbudować kłody do sukcesu, zbudować schody do swojego sukcesu. Napiszcie, czy Wam się podoba ta analogia, że te kłody zamieniamy na schody naszego sukcesu, a sukces nie jest daleko, tylko od nas zależy, od naszej dyscypliny, czy my ten sukces osiągniemy szybciej, czy wolniej. Dlatego napiszcie, czy podoba Wam się ta analogia, żeby te wszystkie niepowodzenia z przeszłości, o tym zapominamy i te wszystkie niepowodzenia zamieniamy w schody do naszego sukcesu. Proszę, napiszcie, czy Wam się podoba, co zabieracie dzisiaj ze sobą, co najbardziej Wam daje, czym jest dla Was dyscyplina i czy wiecie, że faktycznie motywacja jest tylko zapalnikiem, bo motywacja daje nam zapał, daje nam energię, ale tylko dyscyplina, samodyscyplina, czyli kontrolowanie siebie, tak? I sprawianie, że ten nawyk ćwiczymy każdego dnia. Motywacja mam i energię od siebie też, Asiu, więc działam. Słuchajcie, działajcie. Życzę Wam cudownego tygodnia. Miejcie dużo energii. Pamiętajcie, że to dyscyplina prowadzi nas tam, gdzie chcemy. Pamiętajcie, żeby mieć cel, żeby mieć marzenia, ale żeby poprzez dyscyplinę, czyli ćwiczenie tych nawyków każdego dnia dojść do tego swojego sukcesu. Ale z tych wszystkich niepowodzeń zbudujcie sobie schody. Zbudujcie sobie schody do tego, żeby Mieć sukces, swój osobisty. Każdy sukces nazywa czymś innym. Nie będziemy tutaj mówić, czym jest sukces, bo kolejne godzinę, dwa, trzy by nam zajęło, ale wykorzystajcie to, żeby miejcie ten zapalnik, ale cały czas podsysajcie, podsysajcie ten ogień. A co to znaczy podsycać ogień? No właśnie, ćwiczmy tą dyscyplinę każdego dnia, bo później patrzymy na ludzi dookoła i mówimy, jemu się udało. Nie, jemu się nie udało. On to włożył swoją pracę. Ta praca nie musi być ciężka. Nauczymy się pracować z lekkością, o czym mówi lekkość właśnie. Jeżeli chcecie posłuchać innych moich motywatorów porannych, innych treści rozwojowych, zapraszam Was na YouTube. Joanna Zjawin-Kęc i NienormalnaPara. Są tam fajne, motywujące treści, za każdym razem pojawiają się też nowe. Ja Wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie, praktykujemy wdzięczność, więc ja z wielką wdzięcznością dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i myślę, że macie nowe podejście do wielu rzeczy, bo pamiętajcie, co daje takie spotkanie. Takie spotkanie daje to, że czasem usłyszymy jedno zdanie, tak jak tutaj napisała Basia, inne spojrzenie na kłody. Dokładnie tak, bo jeżeli inaczej spojrzymy na pewne rzeczy, to możemy to wykorzystać inaczej w naszym życiu, na naszą korzyść, tak? Dlatego słuchajcie, działajcie, mimo tego, że Wam się nie chce, albo może inaczej, nie chce mi się, dlatego to zrobię. Uwielbiam to powiedzenie. Także zostawiam Was z tym. Dziękuję bardzo za Waszą obecność. Do zobaczenia za tydzień o 7 rano. Słuchajcie, wrzucajcie link mojego Facebooka do innych osób. Niech o porannym motywatorze dowiaduje się cała Polska. Niech wstaje, budzi się do życia. Ja wiem, że ktoś powie, że 7 rano się szykuje do pracy i tak dalej. Nie ma znaczenia. Słuchajcie, im nas będzie więcej, tym będzie więcej motywacji, więcej ludzi będzie szczęśliwszych, będzie więcej ludzi osiągać swoje cele. Wdzięczność. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejny poniedziałek o 7 rano. Cudownego dnia Wam życzę. No i co? Kolejny motywator, poranny motywator za mnie. Mojego operatora nie ma, nie może mi zadać pytań, więc ja dziękuję dzisiaj za oglądanie, bez względu na to, kiedy mnie oglądasz, kiedy słuchasz. Pamiętaj, że motywacja jest zapalnikiem, a co daje nam dyscyplina? Dyscyplina powoduje, jest jak mięsień, musimy ją ćwiczyć każdego dnia, bez względu na to, czy Ci się chce, bez względu na to, czy Ci się nie chce. Co czujesz dzisiaj, nie ma znaczenia, ale jeżeli będziesz pilnować dyscypliny, samodyscypliny, to zobaczysz, że osiąganie później będzie łatwiejsze, będziesz bardziej zadowolony z siebie, ponieważ nie będziesz odkładał różnych rzeczy na później, nie będziesz odkładał siebie na później. Dlatego zapraszam Cię do oglądania porannych motywatorów co poniedziałek o 7 godzinie na moim Facebooku Joanna Zjawin-Kęc. Wpadaj też na stronę, którą prowadzę z moim mężem, NienormalnaPara, na YouTubie, gdzie mamy bardzo dużo rozwojowych filmów. Na pewno coś Ci się spodoba, na pewno coś Ci się przyda. Zachęcam do oglądania. Wszystkiego dobrego Ci życzę i do zobaczenia na kolejnym porannym motywatorze.